Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Czas najwyższy zająć się tak zwanymi zegarami RTC. O czym mowa? Do tej pory źródłem czasu w moich projektach było samo Arduino. Miało to jednak dwie wady. Jak brakowało prądu, to zegar przestawał działać, a poza tym nie był zbyt dokładny. Profesjonalnie robi się to inaczej. RTC, czyli Real Time Clock, to układ scalony zaprojektowany tylko do jednego celu: bycia dokładnym zegarkiem z własnym zasilaniem, zegarkiem tak oszczędnym, by wymiana baterii była konieczna jak najrzadziej. W praktyce baterie wystarczają na kilka lat i bardziej rozładowują się same z siebie niż z powodu podłączenia do obwodów zegara. Układy RTC mają zwykle bardzo niewielkie możliwości poza byciem zegarkiem i najczęściej dysponują dodatkowo kilkudziesięcioma gratisowymi bajtami do własnego zagospodarowania, których stan jest pamiętany dzięki bateryjce. W praktyce układy takie mają formę płytki z obsadką na baterię litową, zwykle 20-32, ale zdarzają się mniejsze. Swego czasu jakiś diabeł wymyślił wersje, w których bateria znajdowała się wewnątrz przerośniętej obudowy. Takie zegary siedziały często w płytach głównych w czasach pierwszych Pentiumów. Problem w tym, że jednak w końcu baterie te wyczerpywały się i jedyną metodą naprawy układu jest jego rozwiercenie, odłączenie martwego ogniwa za pomocą miniaturowej szlifierki i podłączenie baterii z zewnątrz. Jedna z płyt z wczesnym Pentium przeszła u mnie udaną operację i wystąpi za jakiś czas w serii Towary Modne. Dziś jednak używa się nowocześniejszych układów, najczęściej z którymś ze współczesnych interfejsów. Wybrałem sobie dwie kostki i nimi się teraz zajmiemy. Oto układ DS1302 wraz z towarzyszącym koszyczkiem na pastylkową baterię litową. Na płytce znajdziemy jeszcze typowy kwarc zegarkowy o częstotliwości 32 768 Hz, czyli 2 do potęgi 15.
Dlaczego tyle? To, że jest to potęga dwójki, jest oczywiste. Łatwo z tego uzyskać impulsy sekundowe. Wartość natomiast została wybrana kompromisowo ze względu na zużycie energii, wymiary i specjalizację ogólnoświatową, dzięki czemu kwarce te są tanie i dokładne, mimo stosunkowo niskiej częstotliwości rezonansowej. Mają charakterystyczną postać małej rurki i znajdziemy ten kształt w każdym zegarku elektronicznym czy urządzeniu używającym takiego zegara. Układ zlicza impulsy, by udostępnić czas od sekund do lat, uwzględniając lata przestępne. Pozwala także zachować 31 bajtów użytkownika, zwykle konfiguracji urządzenia, loginów czy haseł i pracuje w szerokim zakresie napięć od 2 do 5,5 V. Zasilanie rozwiązano tu sprytnie. Mamy dwa wejścia, jedno jest przypisane baterii, akumulatorowi lub superkondensatorowi, drugie linii zasilającej. Dopóki drugie napięcie będzie wyższe od pierwszego, będzie zasilać całość. Domyślnie operację zapisu i odczytu wykonujemy wówczas, gdy tak właśnie będzie, więc prąd zasilający z wejścia bateryjnego będzie bardzo mały. Wartości trochę nieszczęśliwie przechowywane są w kodzie BCD, to znaczy pojedyncze sekundy na czterech najmłodszych bitach, dziesiątki na trzech starszych i tak dalej. Z drugiej strony wyłuskiwane wartości można wprost wysyłać na wyświetlacze, co czasem upraszcza kod programu. Zegar może pracować także w systemie 12-godzinnym i wówczas jeden z bitów określa, czy mamy poranek, czy wieczór. Ciekawie wygląda sprawa z dniem tygodnia. Ponieważ niektórzy uważają, iż pierwszym jest niedziela, a inni poniedziałek, nie zdefiniowano tu, co czym jest. Po prostu o północy zwiększa się licznik modulo 7, a już programista ustala sobie, czy jedynka to poniedziałek, czy niedziela. Z tego powodu nie mamy tu magicznego kalendarza, który określi dzień tygodnia dla daty i numer dnia tygodnia należy wpisywać ręcznie przy ustawianiu zegara. Czas na realizację programową. Jak zwykle nie będziemy tego programować ręcznie, bo skoro istnieje biblioteka, dlaczego by z niej nie skorzystać? Bibliotekę o widocznej nazwie należy sobie ściągnąć z sieci, bo w zestawieniu bibliotek w Arduino Uno jej nie znajdziemy. Wymaga nazwania zegara, oczywiście nazwałem go zegar, i zadeklarowania linii zegara, danych i restartu.
Szkic jest prosty i stanowi tak naprawdę tylko przykład do implementacji we własnych rozwiązaniach. To też demonstruje jedynie dwa elementy: programowanie czasu i jego odczyt. W pierwszym przypadku należy podać ciąg liczb w kolejności: sekundy, minuty, godziny, dzień tygodnia, umownie, jak mówiłem, dzień miesiąca, miesiąc i rok. W pętli głównej będziemy wyłuskiwać elementy zegara za pomocą zdefiniowanych przez twórcę biblioteki komend. Wysyłam je raz na sekundę na monitor. W nawiasie siedzi sobie dzień tygodnia. Program działa, ale po resecie zawsze ustawia ostatnie sekundy Sylwestra, bo tak mu ukazałem dla przykładu. A przecież dobrze byłoby na chwilę odłączyć zasilanie i zobaczyć, czy zegar nadal będzie pracować. Jednak każdorazowy reset ustawia wartości domyślne. Dlatego wprowadziłem dodatkowy element, wykorzystując przycisk na mojej płytce testowej. Teraz zaprogramowanie zegara wartościami domyślnymi będzie możliwe wyłącznie z chwilą, gdy podczas resetu ten przycisk będzie wciśnięty. Zresetujmy więc ustawienia i odłączmy zasilanie na kilka minut. Jeśli po ponownym uruchomieniu zegara, nie dotykając przycisku, uzyskamy wyniki kilka minut późniejsze, znaczy zegarek działa i bateria jest sprawna. Na razie pozostawimy tę płytkę i zajmiemy się inną, na której spoczywa nieco nowocześniejszy układ DS1307. Tutaj mamy już klasyczną magistralę I kwadrat C, więc potrzeba tylko dwóch linii do rozmów ze scalakiem. Pominę nieistotne dla nas dodatkowe wyjście, na którym może się pojawić jedna z częstotliwości do wyboru: 1 Hz, 4 lub 8 kHz albo częstotliwość kwarcu. Układ posiada 56 bajtów użytkownika, ale wymaga już 5-woltowego standardu zasilania. Posiada też stały adres magistrali 10.104, którego nie da się zmienić. Ponieważ układ używa innej magistrali, należy go podłączyć do linii SDA i SCL. Na płytce Uno znajdziemy osobne piny połączone z tą magistralą, ale są to tak naprawdę linie A4 i A5, bo mają one, jak wszystkie inne, wielokrotną funkcjonalność. Płytka, której tu użyłem, zawiera dodatkowo kostkę pamięci EEPROM o rozmiarze 4 KB. Można oczywiście jej użyć sobie, ale o tej pamięci kiedyś już mówiłem i dziś temat pominę. Kostka nie przeszkadza niczemu i możemy ją zignorować. Program będzie bardzo podobny, choć oczywiście w szczegółach będzie się różnił. Bibliotek także znajdziemy wiele. Zdecydowałem się na firmową od producenta płytki, ponieważ w razie potrzeby wspiera także wspomnianą pamięć. Poza zmianami w deklaracjach związanych z biblioteką, zmienia się także format wyrażeń związanych z komunikacją z zegarem.
Jego ustawianie możemy zrealizować na dwa sposoby. Ciągiem, jak w poprzednim przykładzie, albo wygodniej zmienna po zmiennej. Dzięki temu możemy ograniczyć się tylko do zerowania sekund bądź ustawiania samego czasu. Odczyt także jest możliwy jednym ciągiem, ale jego użyteczność jest niewielka, bo wynik należy rozbijać na składowe. Nie mówię już o realizacji budzika, ale samo formowanie cyfr będzie tego wymagać. W przykładzie zademonstrowałem sposób kolejnego uzyskiwania danych. Przy ich wyświetlaniu, podobnie jak w poprzednim szkicu, musimy pamiętać o dokładaniu zer wiodących dla minut i sekund, inaczej prezentacja czasu będzie wyglądała źle. Trzeba też pamiętać o przesuwaniu pozostałych wartości, w zależności od tego, czy będą jedno- czy dwucyfrowe. Po skompilowaniu układ będzie pracował dokładnie tak samo. Pamiętajmy o wciśnięciu przycisku za pierwszym razem, gdy wstawimy baterię. Oczywiście po odłączeniu zasilania głównego zegar powinien pracować nadal. Na koniec zostawiłem płytkę, która występowała ostatnio, nowe Uno. Zawiera ono bowiem w strukturze RTC i grzechem byłoby go nie wykorzystać. Oczywiście ten element także potrzebuje podtrzymania zasilania baterią i napięcie podaje się na jeden z trzech dodatkowych pinów nieistniejących w poprzednich odsłonach Uno. Zegar wraz z biblioteką ma więcej funkcji, między innymi możliwość wybudzenia uśpionej płytki o ustalonym czasie. Pomińmy na razie wszystkie możliwości poza podstawowymi. Biblioteka jest nieco zawiła i kiepsko opisana, to też chwilę zajęło mi stworzenie kopii logicznych poprzednich szkiców. Ale wszystko już działa jak należy. Jak zwykle importujemy bibliotekę. Samo zapisanie wartości w RTC różni się nie tylko kolejnością, ale też wymogiem określenia miesiąca i dnia tygodnia w postaci ciągów liter. Doszedł dodatkowo parametr czasu letniego. Odczyt także nie jest klarowny. Wymienione dwie wartości muszą być tłumaczone za pomocą instrukcji zwracających liczbę. Kiedyś rozwinę temat, natomiast dziś po prostu skompilujemy kod i będziemy się cieszyć działającym zegarem. W każdym przypadku mamy już gotowy moduł do budowy choćby budzika, o którym opowiadałem niedawno. Dokładność takiego zegara będzie sięgała sekundy na dobę, co jest dużo wyższą wartością od zegara czysto programowego. Wciąż jednak zegar taki należy ustawiać ręcznie i kontrolować wartość przynajmniej raz na miesiąc. Mając Wi-Fi, można uzyskiwać zawsze dokładny czas, bez ustawiania czegokolwiek. Zresztą nie jest to jedyna metoda, ale o tym opowiem kiedy indziej.